Nazywam się Marcin Drabczyk. Witam Państwa w firmie Podniose kropka P L, specjalistów branży dźwigowej. Głównym profilem działalności firmy Podniose kropka P L jest wynajem, sprzedaż i serwis mini żurawi. Jesteśmy na rynku od dwa tysiące siedemnastego roku. W okresie tym udało nam się zdobyć pozycję lidera. Świadczymy usługi dla przemysłu, jak i dla klientów indywidualnych. Jesteśmy dumni, że jako nieliczni w Europie posiadamy autoryzację do sprzedaży i serwisu mini żurawi UNIC. Nasze mini żurawie mają bardzo szeroki wachlarz zastosowań. Począwszy od wielkiego biznesu, montażu linii produkcyjnych i technologicznych oraz ich serwisowaniu, poprzez montaż fasad, stolarki szklanej i szyb wysokogabarytowych, skończywszy na potrzebach klientów indywidualnych. Wsłuchując się w potrzeby naszych klientów, uruchomiliśmy dział transportu ponadnormatywnego. Posiadamy zezwolenia umożliwiające nam transport maszyn i urządzeń o masie do pięćdziesięciu ton, szerokości pięciu metrów, wysokości cztery i pół metra. Nasz wyspecjalizowany mobilny serwis dostępny jest do Państwa usług przez siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nasza oferta to nie tylko mini żurawie. Jesteśmy w stanie dostarczyć Państwu wszystkie niezbędne maszyny i urządzenia potrzebne do wykonania realizacji. Dla nas nie ma rzeczy niemożliwych. Podniesiemy wszystko i wszędzie. Podniose kropka P L. Zapraszam do kontaktu.